Czy wiedziałeś, że istnieje roślina lecznicza, która potrafi łagodzić stany zapalne, wzmacniać układ odpornościowy, zmniejszać potrzebę stosowania leków syntetycznych, a do tego możesz ją uprawiać we własnej doniczce, na balkonie albo w kąciku ogrodu? Ta potężna, łatwo dostępna i wciąż mało znana roślina to forsycja. Prawdziwy klejnot medycyny naturalnej, który oprócz licznych korzyści zdrowotnych jest prosty w uprawie, odporny na warunki atmosferyczne i upiększa otoczenie swoimi intensywnie żółtymi kwiatami. W dzisiejszym filmie poznasz ją bliżej, dowiesz się, jak ją sadzić, pielęgnować i wykorzystywać w celach terapeutycznych. Ale zostań ze mną do końca, bo oprócz praktycznych wskazówek zdradzę Ci coś, czego większość osób jeszcze nie wie o prawdziwym potencjale tej rośliny. Żyjemy w czasach, w których pierwszym odruchem przy jakimkolwiek dyskomforcie jest sięgnięcie po lek z apteki. Choć są one przydatne, nie zawsze są jedynym, a tym bardziej najlepszym rozwiązaniem. Regularne ich stosowanie może prowadzić do uzależnienia, zatruwać organizm i maskować objawy, które często można by rozwiązać prostymi, naturalnymi metodami. Co ciekawe, już od wieków różne kultury wykorzystywały rośliny jako podstawowy sposób dbania o zdrowie. Wśród nich forsycja zawsze zajmowała szczególne miejsce. Niestety, z biegiem czasu wiedza na jej temat została zapomniana i pozostała jedynie w rękach nielicznych znawców i praktyków tradycyjnej medycyny wschodniej. Na szczęście to się zmienia. Coraz więcej osób szuka bezpiecznych, naturalnych alternatyw, które nie tylko leczą, ale przywracają równowagę całemu organizmowi. I w tym kontekście forsycja wraca do łask jako znakomity wybór dla tych, którzy chcą przejąć kontrolę nad swoim zdrowiem, działać prewencyjnie i na nowo połączyć się z rytmem natury. Forsycja to roślina stosowana od wieków w tradycyjnej medycynie chińskiej, znana szczególnie ze swoich właściwości przeciwzapalnych, przeciwgorączkowych i przeciwwirusowych. Wyobraź sobie, że masz na własnym podwórku lub balkonie roślinę, która wspomaga walkę z przeziębieniami, grypą, bólem gardła i detoksykacją organizmu. Zastanawiasz się pewnie, jak coś tak silnego może być jednocześnie tak łatwe do zdobycia? Odpowiedź jest prosta. Forsycja jest niezwykle przystosowalna. Lubi miejsca dobrze nasłonecznione, nie wymaga specjalistycznej pielęgnacji, a uprawiać ją można zarówno w gruncie, jak i w doniczkach, co jest świetną wiadomością dla mieszkańców bloków. Sama uprawa ma działanie terapeutyczne. Pielęgnacja rośliny leczniczej to coś więcej niż ogrodnictwo. To praktyka uważności, troski o siebie i połączenia z mądrością przodków.
Aby zacząć uprawę forsycji, wybierz miejsce dobrze nasłonecznione. Minimum 4 do 6 godzin światła dziennie. Najlepsze będzie podłoże lekkie, dobrze przepuszczalne, choć roślina poradzi sobie także w glebie gliniastej, o ile nie będzie zbyt wilgotna. W doniczce zadbaj o dobry drenaż, na przykład warstwę keramzytu lub kamyków, by nie dopuścić do gnicia korzeni. Podlewaj wtedy, gdy ziemia będzie sucha w dotyku, ale z umiarem. Podczas kwitnienia, które zazwyczaj przypada na wczesną wiosnę, forsycja zamienia się w prawdziwy spektakl kolorów. Jej żółte kwiaty są bogate w substancje aktywne i można je zbierać do zastosowań terapeutycznych. Pamiętaj jednak, by zbierać je z rozwagą, nie obrywaj wszystkich naraz. Pozwól roślinie zachować witalność. Po kwitnieniu warto lekko przyciąć dłuższe gałązki, by pobudzić nowy cykl wzrostu. Dzięki temu krzew będzie bardziej zwarty, zdrowszy i piękniej zakwitnie w kolejnym roku. Tak, forsycja kwitnie co roku, jeśli się o nią dobrze dba. I to również uczy nas cierpliwości i wytrwałości. Niezwykłą zaletą forsycji jest łatwość rozmnażania. Można robić sadzonki z młodych, ściętych po skosie gałązek o długości około 15 cm. Usuń dolne liście, zanurz końcówkę w naturalnym ukorzeniaczu, np. cynamon lub aloes, a następnie włóż do wody lub wilgotnej ziemi. Po kilku tygodniach pojawią się korzenie. Dzięki temu możesz nie tylko uprawiać ją dla siebie, ale też tworzyć sadzonki na prezenty dla znajomych, sąsiadów, rodziny, a może nawet zacząć je sprzedawać. Wyobraź sobie, że z jednej rośliny możesz szerzyć zdrowie, niezależność i wiedzę. Jeśli chodzi o zastosowania lecznicze, najczęstszą formą spożycia jest herbata z suszonych kwiatów forsycji. Zbieraj kwiaty, susz je w cieniu i przechowuj w szczelnym pojemniku. Do przygotowania herbaty użyj jednej łyżki suszu na filiżankę gorącej wody, zaparz przez 10 minut i pij raz lub dwa razy dziennie. Taka herbata świetnie łagodzi objawy przeziębień, bóle ciała i stany zapalne. Ma też działanie uspokajające, a w połączeniu z rumiankiem czy miętą jeszcze silniejsze. Inną ciekawą formą są ekstrakty i nalewki. Świeże kwiaty zalewa się alkoholem, na przykład spirytusem zbożowym, i odstawia na około 30 dni w ciemne miejsce. Powstały ekstrakt może być stosowany wewnętrznie lub zewnętrznie, zależnie od rozcieńczenia. Pomaga w zwalczaniu lekkich infekcji, łagodzi bóle i stany zapalne. Można też przygotować kąpiele lecznicze. Wystarczy zaparzyć skoncentrowany napar i dodać do wody w wannie. Działa to rozluźniająco, łagodzi napięcia i regeneruje siły po stresującym dniu.
Ale być może najcenniejszym działaniem forsycji jest zmiana sposobu myślenia, którą inspiruje. Kiedy zaczynasz ją uprawiać i stosować, inaczej patrzysz na naturę. Zaczynasz rozumieć, że uzdrowienie nie zawsze przychodzi z laboratorium, czasem wyrasta z ziemi, z cierpliwości i z mądrości przekazywanej z pokolenia na pokolenie. A wtedy uzdrawiasz się również od środka, nie tylko ciało, ale i duszę. To holistyczna troska, pełna, głęboka. Tu nie chodzi tylko o leczenie objawów. Chodzi o zapobieganie, wzmacnianie i przywracanie równowagi. A to jest bezcenne. I pamiętaj, jak każda roślina lecznicza, forsycja powinna być stosowana z rozwagą i świadomością. Nie zastępuje koniecznego leczenia, ale może być doskonałym wsparciem. Zawsze warto skonsultować się z fitoterapeutą lub specjalistą medycyny integracyjnej, zwłaszcza jeśli przyjmujesz leki na stałe. Dobrą wiadomością jest to, że przy właściwym stosowaniu ryzyko skutków ubocznych jest bardzo niskie. Podczas mojej drogi w świecie terapii naturalnych jedną z najpiękniejszych rzeczy, jakie odkryłem, jest to, że odpowiedzi, których szukamy, często są bliżej niż nam się wydaje. W tym, co sadzimy, w tym, co pielęgnujemy, w tym, o co codziennie dbamy. Forsycja symbolizuje to wszystko. Rozkwita, kiedy się o nią troszczysz i jednocześnie uczy cię, jak troszczyć się o siebie. To wzajemna wymiana, która czyni medycynę naturalną tak wyjątkową. To nie tylko fizyczne działanie, to emocjonalna i energetyczna przemiana oraz poczucie sprawczości, jakie się z tym wiąże. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jakaś część ciebie również wierzy w tę drogę. Może właśnie teraz jest idealny moment, by zrobić pierwszy krok. Może warto poszukać sadzonki forsycji, a może stworzyć w domu własny kącik uzdrawiających roślin, które połączą cię z głębokim, naturalnym i świadomym zdrowiem. Wierzę, że kiedy to zrobisz, odkryjesz nowy świat, a może raczej odzyskasz starą mądrość, która zawsze w tobie była. A teraz powiedz mi, jaką roślinę leczniczą ty uprawiasz lub chciałbyś mieć w domu? Znałeś wcześniej forsycję, czy słyszysz o niej po raz pierwszy? Napisz w komentarzu, podziel się doświadczeniem, pytaniem lub opinią. Zbudujmy razem społeczność ludzi wierzących w uzdrawiającą moc natury. I nie zapomnij polubić tego filmu, jeśli był dla Ciebie pomocny, oraz zasubskrybować kanał, bo przed nami jeszcze wiele ciekawych tematów. A zanim pójdziesz, odpowiedz na jedno pytanie. A co, jeśli odpowiedź, której tak długo szukasz, właśnie cicho rośnie w Twoim ogrodzie?